Cześć, dzień dobry, witam osiemnastego listopada, piątek, zapraszam na poranny przegląd techniczny. Dokładnie godzina dziesiąta u mnie, także mamy już po otwarciu rynków w Europie, rynki kasowe wystartowały. Zobaczmy, jak kształtuje się zmienność na wykresie najpierw euro U S D. Z perspektywy interwału jednogodzinowego, albo nawet możemy zejść na nieco niższy, na trzydziestominutówkę. Mamy tutaj układ na korekcie prostej jeden do jeden. W takim przypadku mierzymy sobie rozpiętość tego odcinka, to jest odcinek A B, odcinek B C i potencjalny zasięg dla tego, dla tego scenariusza, dla tego układu korekcyjnego trójfalowego znajduje się tutaj, czyli linia F S to jeden zero dwa trzydzieści cztery trzydzieści pięć. Oznaczymy sobie to odcieniem zielonym. Jak widzimy, porównując to z bieżącą wyceną, tak, głównej pary walutowej, to mamy jeszcze tutaj obszar, powiedzmy, że nieco ponad stu pipsów, natomiast przy obecnej zmienności spokojnie jesteśmy w stanie taki obszar, taką przestrzeń wypełnić w przeciągu tej dzisiejszej sesji. Mamy jeszcze dobre, powiedzmy, około dziesięć godzin takiego aktywnego handlu, więc jest to target zdecydowanie osiągalny jeszcze w bieżącym tygodniu, jeszcze być może do rozegrania w zależnie, w zależności od tego, jaka będzie zmienność w kolejnych godzinach tylko i wyłącznie. Jeżeli będą nowe szczyty, będziemy sobie scenariusz aktualizowali, jeżeli nie, jeden zero dwa trzydzieści pięć aktualna strefa wsparcia. W przypadku kabla schemat z dnia wczorajszego, tutaj musimy sobie to zaktualizować. Ten układ harmoniczny nie został wypełniony, mieliśmy tak naprawdę podwójny test sześćdziesiąt jeden i osiem i zrzucenie. W takim przypadku będziemy sobie coś nowego tutaj wyznaczali na wykresie G B P U S D właśnie. Jeżeli mielibyśmy się odnieść do piętnastominutowego wykresu, tak, czyli to jest schemat, gdzie mamy świecę z okresu piętnastu minut, każda świeca obejmuje kolejne piętnaście minut, także dosyć wąski przedział czasowy, bo mamy swing wzrostowy, który rozpoczął się w dniu wczorajszym na starcie sesji amerykańskiej, wierzchołek na dzisiejszej sesji azjatyckiej. No i po drodze mamy teraz trzydzieści osiem i dwa, które mogło być zostać zaksięgowane i na poziomie, którym może pojawić się popyt ewentualnie, to jest trzydzieści osiem i dwa, to jest strefa Z Z B. Zobaczcie te wierzchołki, no powiedzmy ciężko było tutaj aktywnie handlować, bo to już są godziny tak naprawdę nocne, początek sesji azjatyckiej, jeżeli chodzi o ten czas europejski, czas polski, więc na pewno na tej bazie wyznaczamy sobie tą strefę Z Z B na podstawie tych wierzchołków plus trzy, plus trzydzieści osiem i dwa. No i poziom, poziom wsparcia jeden osiemnaście sześćdziesiąt pięć, tutaj docelowa strefa, na którą czekamy na zaksięgowanie, tak? Czyli patrząc po bieżącej wycenie, no brakuje nam około trzydziestu pięciu do czterdziestu pipsów, także tym bardziej być może obszar, który zostanie wypełniony jeszcze przed południem.
U S D J P Y, tutaj musimy sobie również z-, zaktualizować ten szerszy scenariusz, który opierał się na F S sto. Mamy wyjście górą, także być może pewna zmiana tendencji nam się tutaj zarysowuje. Jeżeli chcielibyśmy coś na dzisiaj takiego wyznaczyć, tak, bo mamy już, yy, mamy już ostatnią sesję, godzina dziesiąta, więc musimy sobie takie bardziej schematy lokalne wyznaczać z uwagi na końcówkę tygodnia, żeby to był, yy, żeby to był scenariusz do rozegrania jeszcze, yy, jeszcze w dniu dzisiejszym. Patrząc tak od wierzchołka, tak, ten wierzchołek to jest sto czterdzieści siedemdziesiąt pięć, ten dołek to jest początek dzisiejszej sesji europejskiej sto trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt. No i w tym przypadku aktualnie tak naprawdę podchodzimy pod sześćdziesiąt jeden i osiem, pod poziom cenowy, który bazuje na współczynniku małego phi, czyli sześćdziesiąt jeden i osiem właśnie. Odcieniem czerwonego to zaznaczymy, czyli kolorem tutaj podażowym, strefa oporu, na którą poniekąd cena zaczyna powoli już reagować. Jak sobie zobaczymy obecną piętnastominutówkę tam z godziny dziesiątej. sto czterdzieści trzydzieści, czyli strefa oporu, strefa podażowa obecnie na wykresie U S D J P Y. Tak to zostawiamy na dzień dzisiejszy i tak naprawdę scenariusz mocno aktualny na teraz już. Przechodzimy dalej, czyli złoto. Zobaczmy najpierw interwał jednogodzinowy. Tutaj na interwale jednogodzinowym mamy zaksięgowanie tej strefy, na którą czekaliśmy, czyli trzydzieści osiem i dwa, to jest tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery dolary za, za uncję. Jest reakcja w dniu wczorajszym na sesji amerykańskiej. Pojawiło się na razie, no powiedzmy już całkiem przyzwoite odreagowanie. Dało się złapać tu jakieś trzynaście czternaście dolarów z tego zagrania. I tak naprawdę na dzień dzisiejszy, na tą sesję piątkową, ja bym tutaj czekał na retest tej strefy, czyli podejście ponowne pod tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery. Ewentualnie możemy coś mm, wyznaczyć z tego ruchu spadkowego, czy to odnieść się do, do tej korekty, która na razie była tutaj w tym przypadku największa. Jeżeli weźmiemy sobie te lokalne spadki, to mielibyśmy ten ruch. W związku z czym ograniczenie górne, tak, ograniczenie podażowe to by było tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy, czyli tak naprawdę na dzisiaj zamykamy złoto w takim zakresie tysiąc siedemset siedemdziesiąt trzy i tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy, czyli mamy dwudziestodolarowy przedział do wahań, przedział do zmienności. No i myślę, że biorąc pod uwagę jeszcze dosyć długi czas tej sesji piątkowej, możemy zobaczyć wybicie w jedną lub w drugą stronę, tak, w zależności od tego, gdzie będzie większa presja. Obecnie znajdujemy się mniej więcej w połowie pomiędzy poziomami, więc to złoto myślę, że warto sobie na tapetę dzisiaj wrzucić na, na tą sesję piątkową, jeszcze na ten obszar czasowy przed południem, ale też przede wszystkim na to okienko z sesji amerykańskiej, czyli od godziny czternastej mniej więcej.